Cześć, siema, dzisiaj chciałem wam pokazać takiego jednego buga. Yy, co oni tam piszą? Patrz, chciałem wam pokazać takiego jednego buga. Tacy jedni, pierwsi level tutaj wziąłem. Jak ktoś na przykład tutaj uklęknę. I'm so sorry. Niech ktoś uklęknie tutaj. Kurde, no flashują, flashują. Czekajcie, ja do was zaraz wracam, zrobię pauzę i wracam do was jak ktoś, albo do, no, ktoś uklęknie. Skacze ktoś tutaj. No. Co zabawne, no. O, patrzcie, on mi wskakuje na głowę. No, wskoczył. Ja podnoszę się. No i on, on deda. Już nawet nie, nie muszę podskakiwać. O, uklę-, niech uklęknie. No, albo ten, no. No i właśnie chciałbym wam pokazać tego buga, który jest właśnie taki, że jak się usiądzie tutaj, to właśnie ktoś umiera. No. Kurde, już właśnie mnie zabili. Jeszcze wam tylko raz pokażę to. No, przepraszam, że to tak trwa, ale wybrałem taki serwer. Nie umiem pisać po angielsku, ale tak napisałem. No niech tutaj ktoś uklęknie. No, uklęka tutaj ktoś? No, patrzcie. Ktoś tu uklęka, ja wchodzę. O, no i właśnie umieram. I tego buga chciałbym wam pokazać, jeżeli wam się ten bug spodobał. Mimo że on się nie tak wam nic w ogóle nie przyda. Ale tak wam pokazałem, bo właśnie tutaj jakiś serwer wziąłem. No i właśnie pokazałem wam. No i dobra, jeżeli wam się spodobał ten bug, to zostawcie łapeczkę w górę. Wam tutaj narysuję łapeczkę w górę, zobaczcie. Tak. trzy, cztery. No i dajcie tą łapeczkę w górę, ale to taką śmieszną narysowałem. Yy. No i dobra, jeżeli wam się spodobało, to zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję. No i zabiłem go. Oj. Nara.